Zostawcie suba, widzowie. Kto jeszcze nie ma.
Bo tylko chodzi mi o to, że kurwa.
Dzięki.
Box! Stop! Nie jestem zoofilem.
Kurwa, też to mogę zrobić. Nie mam problemu. Jutro 14, Plac Wolności, Poznań, największy box stop w Polsce.
To się nie da poderwać.
Pedr X przesyła 10 zł.
Kuba czy ja? Nie, nie rozumiem.
To co boks?
Dzięki.
Box! Stop!
Kurwa, czemu takim cringe'em jesteś, który kurwa podsłuchuje innych twórców i ściąga? Nie wiem, o co tu chodzi, ale wiem, że oni to krzyczą.
Kurwa, bo to jest zajebiste, stary. To jest zajebiste, stary.
No ale czemu ty nie masz kurwa własnej osobowości i zawsze powtarzasz po innych, kurwa, ogryzku pierdolony?
Chudy Kogucik przesyła 10 zł. Siema Gimper.
Bo mi się podoba.
Jak się ma
A nie wkurwiaj mnie.
Box stop wziął się od sędziego, co był na Fame i sędziował walkę Kasjo i zombie. Okej.
Panie, że
Okay. Dobrze, że usunąłem suba, nie da się tego słuchać. Twojej matki, kurwa, lubię słuchać, jak mi, kurwa, jęczy pod fiutem.
na kanale. No stary, no dziwisz się, masz kurwa prawie 30 lat i krzyczysz randomowe słowa, kurwa, pisząc przy tym, no. Ale powiem ci, że od kiedy cię poznałem, zmężniał ci głos troszeczkę. Kiedyś piszczałeś, a teraz taki się zrobiłeś bardziej z niską tonacją. I to jest ciekawe, bo podobno głos się zmienia tylko do jakiegoś wieku, a mam wrażenie, że ty go zupgrade'owałeś po 23 roku życia.
<clears throat>
Stary komplement ci powiedziałem.
Stary, ja jestem dojrzałym mężczyzną.
No ja wiem, już jesteś. Ty to może zmężniałeś, jak syna zrobiłeś. Żyć i tańczyć. Ludzie to... Po to, żeby mogli gwałcić!
Co ty mówisz, kurwa?
No śpiewam piosenkę!
Ludzie nie gwałcą normalni. Co ty, kurwa, mówisz, papieżu pierdolony?
Uważam, że mój tata jest normalny. Co ty kurwa gadasz, człowieku? Dzięki, Pedruś.
No, jeszcze Pedrusia, kurwa, pozdrowił.
A czemu nie?
Bo ma nick pedofilski, stary. Pedruś.
A co ma Pedruś do pedofila, człowieku? Co ty kurwa mówisz tym dzieciom w internecie?
Piszcie DCU.
Ale Jan Paweł III bronił małe dzieci, człowieku.
Chuja tam bronił, stary.
Moim zdaniem bronił.
Prawda jest inna.
Stary, to tylko fama taka krąży w sieci.
Jaka?
Papież ruchał małe dzieci. A to jest fama, to jest pomówienie. No tak się nie powinno mówić, to jest obrzydliwe.
Zawijamy ją na wejściu, 4G na 5. Mam już paru fanów, pytają o mnie na Facebook. Mam też parę fanek, co by chciały, żebym wszedł znów. A ja tu pracuję, no i mogę nawet bez snu. Pokazali.